Cześć, z tej strony DoMManU, a w dzisiejszym materiale sprawdzimy, jak radzą sobie bardziej i mniej popularne karty specjalne z Ligi Francuskiej, wśród których znalazł się oczywiście niezwykle tani jak na wersję Toty Donnarumma, na którego cały czas słychać wiele narzekań i który, szczerze mówiąc, grając przeciwko mi, także niejednokrotnie popełniał poważne błędy. Nic dziwnego, że byłem ciekaw, jak Włoch w swej najlepszej wersji poradzi sobie, broniąc moje bramki, jednak jest on raptem jednym z 11 piłkarzy mogących dostać dzisiaj status rzeźnika, chociaż przyznać też trzeba, że wybranie tej jedenastki nie było zbyt proste, bo w ligę nie ma póki co zbyt wielu kart specjalnych w średnim przedziale cenowym, którymi warto chociażby teoretycznie się zainteresować. Przechodząc więc do rzeczy, muszę przyznać, że pomimo iż w tym zespole występuje legendarny Ben Yedder, największe wrażenie wśród wszystkich czterech skrajnie atakujących piłkarzy zrobił na mnie Toko Ekambi. Kameruńczyk ma 3 gwiazdki sztuczek na 4 gwiazdki słabszej nogi, a przy tym oceniony jest na 84 i teoretycznie nie wyróżnia się on niczym nadzwyczajnym, jednak w praktyce jest wielkim, silnym i szybkim piłkarzem, no a przede wszystkim ukrytą bestią, bowiem jako striker jego overall wynosi aż 88, no i to po prostu widać na murawie, gdyż nawet jego lewa stopa posyła loby w samo okienko, z którymi w żaden sposób nie mogą poradzić sobie najlepsi bramkarze. To, że Toko Ekambi zrobił na mnie największe wrażenie w tym zespole, nie zmienia oczywiście faktu, że Ben Yedder cały czas ma w sobie to coś, co pozwala mu kręcić się między nogami najlepszych obrońców, by finalnie posłać strzał finezyjny w samo okienko bramki. Jednak z aktualnym tempem, bardziej niż na pozycję napastnika, nadaje się on do gry na SPO, gdzie jak wiemy, w tym roku wybór wśród ciekawych kart jest ogromny, bowiem typowym sztywnym strikerem w tej ekipie jest bez wątpienia Moussa Dembele, posiadający aż 88 wykończenia, 91 siły strzału, 98 szybkości biegu i 92 siły. Niestety pomimo tych statystyk i ogólnego wpasowania się w silnik gry, Francuz ma ten problem, że jest posiadaczem raptem 3 gwiazdek sztuczek oraz słabszej nogi, no a niestety raczej odstrasza to wielu graczy, no i to nawet pomimo, że tak jak Toko Ekambi, również jest on ukrytą bestią, ocenioną tak naprawdę wewnątrz gry aż na 88. Dembele nie jest tak niesamowity jak Jonathan David, jednak jak na tak tanią kartę bez wątpienia nadaje się on chociażby na superrezerwowego, gdzie co najwyżej prawdopodobnie wylądować może także Diatta, który ogólnie jest fenomenalny, ponieważ posiada 97 tempa, 86 dryblingu, w ramach którego zwinność notowana jest aż na 99, a do tego 4 gwiazdki sztuczek oraz słabszej nogi. To wszystko póki co robi wrażenie, z tym, że idąc dalej, rating strzałów oraz podań u Diatty nie dochodzi nawet do 80, co powoduje, że nim mamy największe szanse na zdobycie gola z dystansu, no ale trudno liczyć na jakieś niesamowite wykończenie czy podania przez całe boisko, chociaż jeśli chodzi o jego mobilność, no to ta jest naprawdę świetna i niewiele gorzej wygląda ona u środkowego pomocnika Montpellier, którym jest Savanier. Niejednokrotnie grałem na Francuza w fut Champions i parę razy dał mi on nawet pstryczka w nos, no a kiedy sam nim zagrałem, okazało się, że wcale nie był to przypadek, bo jest on bardzo mobilnym i mającym pojęcie o każdym elemencie gry zawodnikiem, no a zresztą by znaleźć się w gangu Gullita, zabrakło mu raptem jednego punktu umiejętności defensywnych. Savanier jest bez wątpienia grywalny, z tym, że z racji na wzrost wynoszący raptem 172 cm i sylwetkę nieco inną od chociażby N'Golo Kante, bardziej nadaje się on do gry chociażby jako jeden z trójki pomocników, chociażby w formacji 4-3-2-1, niż do gry w szerokim ustawieniu 4-4-2, gdzie nieco lepiej pasuje mierzący aż 187 cm wzrostu Tchouaméni. Francuz ma zresztą kartę przyszłej gwiazdy, która kosztuje milion monet, jednak nawet jego nisko oceniony inform bardzo dobrze odnajduje się w środku pola, również ma podstawowe pojęcie o wszystkich elementach gry i dziwny aż, że jego karta kosztuje niecałe 30 tysięcy monet. Nieco bardziej zrozumiałe jest to w przypadku Amaviego, no bo on pomimo tego, że również gra całkiem poprawnie, żeby nie powiedzieć, że gra dobrze, to nie prezentuje sobą niczego więcej niż zwykłe karty Mendiego lub Hernandeza, no i to jest jego najlepszą recenzją. Więcej niż typowi środkowi obrońcy prezentuje za to Botman, czyli zawodnik Lille, który mierzy aż 193 cm wzrostu, a do tego ma 94 siły, 79 szybkości biegu i 75 zwinności, która jak wiemy się przydaje i która jest dość niezłym wynikiem jak na tak potężnego i silnego gościa. Mówiąc ogólnie, Botmanem gra się całkiem nieźle, ale cały jego geniusz wyniszcza przyspieszenie ocenione tylko na 71, które na tym etapie gry niestety nie przystoi zawodnikowi aspirującemu do walki na szczycie, do której cały czas nadaje się Marquinhos, no i to w każdej wersji. Brazylijczyk ma teoretycznie wiele wad, jak na środkowego obrońcę, no bo przecież nie jest chociażby ani nadzwyczajnie silny, czy też wysoki, nie ma własnej unikalnej sylwetki i tak dalej, no a mimo to, mówiąc wprost, jest rzeźnikiem. Zresztą rzeźnikiem, tak jak już niejednokrotnie w przeszłości, jest cały czas mający 96 tempa i posiadający 4 gwiazdki sztuczek i 5 gwiazdek słabszej nogi Atal, z tym, że rozumiem, z czego wynika jego mniejsza popularność, gdyż Algierczyka z racji na swoją nację i reprezentujący klub trudno jest wcisnąć do jakiejś szalonej hybrydy. Zdecydowanie łatwiej jest to uczynić z gwiazdą dzisiejszego odcinka, czyli Toty Donnarummą, co do którego przyznać muszę, iż faktycznie w moich rękach również był on bolcem i nie grał lepiej od podstawowej wersji, żeby nie powiedzieć, że grał gorzej, no bo czasem puszczał wręcz strzały lecące niemalże prosto w niego. Tylko pytanie, czy to wynikało z jego faktycznego upośledzenia, czy może jest to efekt nowej aktualizacji do gry, no bo tego również nie możemy wykluczyć.
Niemniej jednak po tym, co ja widziałem u siebie, Toty Donnarumma nie jest warty szerszego omawiania, no ale za to bez wątpienia jest on warty wyróżnienia na koniec dzisiejszego odcinka jako największy bolec w tym zespole, no bo tak grający zawodnik nie może być warty niemalże 200 tysięcy monet. No a za to, jeśli chodzi o tych najlepszych, największe wrażenie zrobił na mnie Toko Ekambi oraz obiektywnie, chociaż nie będzie to żadne odkrycie, Marquinhos, bo ten gość po prostu cały czas wymiata i to nie tylko jako partner Kimpembe, ale jako stoper w każdym możliwym zespole. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!